Już przynajmniej można sobie dupkę posadzić. Mamy teraz brzydką pogodę przez ostatnie dni, dzisiaj znowu leje, ale ma się od jutra.
Zobaczcie, głębokie siedziska i mięciutkie poduchy.
I zobaczymy dalej, co tutaj się jeszcze dzieje. Nalewki jakieś, o, soczki. Już miałam takie
Nie za dobre przeczucie, jak widziałam już, jakie ma rozłożone produkty, jak wygląda jej stanowisko.
No się nie ruszy.
Idź stąd, chyba że mnie zaatakuje teraz. Ty popatrz, patrz Marta.
Jest tyle, ja jeszcze w życiu nie widziałam tylu ślimaków. Już nawet jak patrzę stąd, to aż strach zejść tutaj na trawę, żeby nie nadepnąć na jakąś bombę. Patrzcie, jakie wielkie. Do wyboru.
Cześć kochani, witam Was w piąteczek. Taka ulga, dotarły moje krzesła. Także już oficjalnie mogę powiedzieć, że mam cały komplet mebli na taras. Muszę sobie teraz to rozpakować. Karton powiedział, że nie zabierze. No i tak o, tak to wygląda. Przyszły z godzinnym opóźnieniem, więc już traciłam nadzieję, że one w ogóle dzisiaj dotrą. Miałam już dzwonić znowu do tej firmy spedycyjnej, ale akurat no prawie w tym samym czasie otrzymałam telefon od tego gościa, że będzie za 20 minut. No to w sumie spóźnił się no trochę ponad godzinę, ale mam także temat zakończony, stres zakończony, <laughs> jeżeli chodzi o te mebelki. No teraz sobie tam jeszcze tylko coś tam ozdobię na tym tarasie i pokażę Wam, co tam. Nic takiego, wiecie, szczególnego, ale już przynajmniej można sobie dupkę posadzić. Mamy teraz brzydką pogodę przez ostatnie dni, dzisiaj znowu leje, ale ma się od jutra pogoda poprawić, więc będziemy tam sobie mogli z tarasu częściej nagrywać. No, także to jest fajne.
No i tak wygląda teraz nasz taras. Tutaj mamy te mebelki, na które tak długo czekałam. Oprócz tych problemów logistycznych, o których Wam opowiadałam, pomińmy to, to mogę powiedzieć tylko, opowiedzieć w samych superlatywach o tych meblach. Jeżeli macie też w Polsce firmę Dena, a szukacie jeszcze sobie jakichś wygodnych mebli na balkon albo taras, to naprawdę mogę Wam polecić ten komplet. On się nazywa Toska. I można sobie kupić też pojedynczo meble, nie trzeba, przynajmniej u nas, nie trzeba kupować całego kompletu. One są tutaj bardzo głębokie, one mają takie wygodne, zobaczcie, głębokie siedziska i mięciutkie poduchy.
No, stół jest dosyć duży. No, tak wyglądają. Tam mam z tyłu tą moją lampę, pamiętajcie, ona w pokoju kiedyś stała. I miałam ją wyrzucić, bo teraz leżała już w piwnicy, chciałam ją wyrzucić, ale przeczytałam, że ona też się nadaje właśnie na zewnątrz. No i tam takie kwiatuszki przyczepiłam do nich i wieczorem fajnie to <laughs> wygląda. No to jest dywan. Przybiłam na ścianę jeden dywan, drugi dywan, ponieważ nic nie mogę mieć na podłodze, bo tutaj za dużo robaków się przemieszcza. To jest dywanik z Pepco. Ostatnio jak mam Pepco, to Wam chyba nawet pokazywałam ten dywan, tylko jeszcze cały czas leżał schowany. O, tutaj mam taką figurkę Buddy. Gwoździem przybiłam od tyłu sobie tego ptaszka. Te sznurki wykorzystam. Ten sznurek i tam jest przy tej lampie taki sam sznurek. No, tym sznurkiem był właśnie powiązany ten dywan. <laughs> Ale wykorzystałam właśnie go do tych dekoracji i wygląda to chyba całkiem spoko nawet. Hejka kochani, witam się z Wami w sobotę. Dzień za dniem tak szybko leci. Zobaczcie, jaką mamy piękną pogodę. Znowu słoneczko wyszło. Następne dni zapowiadają się bardzo ciepłe. No dzisiaj jest fajnie, tylko że trochę wietrznie jeszcze. No, jest przed 8:00. Ja idę na paznokcie, bo znalazłam sobie tutaj w okolicy babeczkę, która robi paznokcie. Bo już nie chce mi się tam dojeżdżać do Wiednia. Mam taki kawał drogi teraz, 3 przesiadki stąd i zabiera mi to strasznie dużo czasu. Więc szukałam sobie kogoś tutaj, znalazłam. A czy będę zadowolona, to się zaraz okaże. I no i tak, to się odezwę do Was później. U nas odbywa się tutaj dzisiaj taki festyn truskawkowy. Proszę, muzyka na żywo. To się dopiero niedawno zaczęło, a się ludzie dopiero zbierają. Proszę, świeże truskaweczki. I zobaczymy dalej, co tutaj się jeszcze dzieje. Nalewki jakieś, o, soczki. Ale pachnie truskawkami, mówię wam, tak jakbyście byli w ogrodzie.
No tak jak widzicie, ten festyn to nic takiego ciekawego. Myślałam, że tam będą jakieś atrakcje, że będzie co ponagrywać, wam pokazać, że coś fajnego się dzieje u nas w Mödlingu, ale niestety. No oprócz tego, że były tam jakieś przetwory, tam jeszcze w bocznej uliczce był taki straganik z drzewami. No a to poza tym nic takiego tam nie było. Kupiłam kilo truskawek, zapłaciłam 8,50 za kilo truskawek. W sklepie kosztuje kilogram między 5 a 6 euro, więc jest różnica na kilogramie, no tak mniej więcej 2,5 euro. I spróbowałam w tej chwili taką truskawkę, ale jakoś nie widzę, powiem Wam, różnicy między tymi sklepowymi. Być może nie jest tak naładowane chemią, nie wiem, nie mam pojęcia, ale w smaku myślałam, że to będzie, wiecie, taki smak dzieciństwa, nie? Te truskawki takie soczyste, słodkie. A to takie sobie, nie? No ale gdybym nie kupiła, to bym nie wiedziała, więc specjalnie kupiłam, żeby sprawdzić. A jeżeli chodzi o paznokcie, dziewczyny, porażka, totalna porażka. Już dawno nie widziałam tak źle zrobionych paznokci. Będą musiały pójść niestety do poprawki, bo nie wiem, ile będę w stanie w nich chodzić. W ogóle ten paznokieć na przykład ma tylko tutaj trochę tego topu, reszta jest wszystko matowe. Nierówności na paznokciach, <laughs> zalane skórki. <laughs> Przejechałam jak Zabłocki na mydle. Zapłaciłam za to 3 dychy. No ale znowu taka sytuacja. Nie zrobisz, to się nie przekonasz. To znaczy ja życzyłam dziewczynie sukcesów, <laughs> ale już miałam takie nie za dobre przeczucie, jak widziałam już, jakie ma rozłożone produkty, jak wygląda jej stanowisko pracy. Ale sobie pomyślałam, że każdy ma gdzieś tam swój początek, każdy się na początku uczy, trzeba mu dać szansę. I bez praktyki, wiadomo, nie będzie niczego. A ona ma malutkie dziecko, takie chyba półtorej roczne, tam taka dziewczynka, taka słodziutka, biegała po mieszkaniu i tak mówię, a kurczę, dobra. Te 3 dychy w tą czy w tą. A ona się pewno ucieszyła, że mogła sobie dorobić, więc spoko. No, ale tak jak mówię, to był mój pierwszy i ostatni raz u niej, bo ja już w tej chwili widzę, że one się będą podpowietrzać za niedługo, no i nic z tego dobrego nie będzie. I tak, teraz idę do domu, zostawię te truskawki, żeby mi się nie zaparzyły, idę na zakupy, bo Marta ma do mnie przyjechać. Powiedziała, że się musi ogarnąć, bo jest na kacu, bo wczoraj byli na urodzinach. Z chłopakiem wczoraj była na jakiejś imprezie i bawili się dosyć długo i mówi, że musi trochę rano sobie odpocząć. Jedzie odebrać psa od koleżanki i przyjedzie, także zobaczymy, w jakim <laughs> będzie stanie. <laughs> Hejka, hejka, tu znowu ja. Wracam z zakupów. Byłam na takich niedużych zakupach, bo zapomniałam sobie wczoraj kilku rzeczy kupić. A za jakieś półtorej godzinki będzie u mnie Marta, więc muszę obiad ugotować. Chociaż mam od wczoraj kapuśniak, ale jak Marta przyjedzie, to trzeba coś takiego specjalnego <laughs> ugotować. Kupiłam też lody i kupiłam jej taką fajną tybetańską herbatę, bo Marta lubuje się w herbatach tak jak i ja, więc kupiłam jakąś taką specjalną bio tybetańską. Nie wiem, co to znaczy, ale fajna nazwa. Na pewno będzie jakaś ziołowa, nie wiem, no to tak pasuje dla małej joginki, <laughs> więc kupiłam jej taką herbatkę. No i tak wiecie, sobie idę, idę i tak sobie myślę, że jak przez całą zimę, jesień, wiecie, mamy taką brzydką pogodę, deszczową, pochmurną i człowiek ma taki depresyjny nastrój, nie? To jakby nie przypisuje tego, chociaż może czasami tak pogodzie, ale zazwyczaj doszukujemy się tam jakichś innych powodów naszego złego humoru, ale prawdę mówiąc, to jest tak odczuwalne na przykład, powiedzmy dzisiaj. Takie miałam uczucie jakiejś radości, jak się słońce pojawiło. Naprawdę nie samego tego, że słońce się pojawiło, tylko na przykład teraz idąc, jak to słońce na mnie pada, to nagle takie poczucie szczęścia jakieś dostałam. Więc to na pewno ma duży wpływ na nasz organizm od razu taka jakaś radość, takie pozytywne myślenie, jakieś pozytywne plany. To nawet sobie chyba człowiek tak do końca nie zdaje sprawy, jak to jest ważne, nie? Ta witamina D, to słoneczko, które nam się tak na skórę opiera. Oczywiście nie mówię, żeby plackiem leżeć na plaży, <laughs> bo to jest co innego, można się przyjarać. Ale już samo to, że to słońce się pokazuje, to ma taki wpływ na nas. Niesamowite. Niesamowity jest ten świat. Jest taki piękny, tak interesujący. Tak na nas działa. <laughs> Jakieś takie mi się rozkminianie. Słuchajcie, włączyła się, sama z siebie śmieję, ale nie mogę za bardzo się skupić, bo dostaję znowu zadyszki. Jest ciepło, mi się ciężko oddycha. Dobra, muszę kończyć, bo idzie pan naprzeciwko mnie i tak się patrzy, myśli chyba, że go nagrywam. Zobaczcie, jaka akcja. Marta trzyma tutaj Kudiego, który się aż normalnie trzęsie cały z nerwów, słuchajcie. Jest prowokowany, zobaczcie, przez kota, który sobie aż bezczelnie tutaj usiadł naprzeciwko <laughs> i denerwuje go. Kudi to po prostu aż ma... Patrzcie.
No nie wytrzyma zaraz.
To normalnie nie wytrzyma.
A kot śpi.
I to już tak. A on sobie tutaj usiadł na spokojnie. I tutaj wcześniej się taki szary przechadzał, teraz czarny. One się kompletnie nie boją.
Luzik. Jezu, zaśnie tutaj. Nie, no ja go chyba muszę przegonić, no przecież Kudi zawału dostanie. Kudi, co to jest? Kudi, Kudi. Popatrz. Gość, musimy go przegonić stąd, bo... Idź, idź Kicia stąd. Kicia. Kurde, muszę tutaj zeskoczyć do niego, bo... <laughs> Nie, no nie się nie ruszy. Idź stąd. Chyba że mnie zaatakuje teraz. Ty popatrz, patrz Marta. Patrz, on się kompletnie... Kicia? Nie odpuścisz? Jeszcze się łasi. Ty widzisz to? Kicia? Co ty robisz? Poszłabyś stąd, co? Pójdziesz stąd? Idź, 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 idź. No idź. <laughs> Nie no, popatrz. <laughs> I co teraz robimy? Halo? No idź, idź, Kiciu, idź, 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 idź. Dobrze? Pójdziesz stąd, idź sobie, idź, idź. No nie, patrz, ona ty syczy teraz na mnie. Nie pójdziesz? No nie. Chyba byś musiała na chwilę Kudiego puścić, może to by uciekła. <laughs> No trzeba w domu zamknąć. Ale numer, co? O, ten se tu leży i czeka.
Jaki jesteś, kurde, ten? Co za kot? Arschloch kot.
Hejka kochani, witam się z Wami ponownie. Muszę się odwrócić, żebyście nie widzieli, jak moja kuchnia <laughs> wygląda, bo jest takie pobojowisko. Gotowałam obiad, jak już Marta była, dokończałam, więc wszystko stoi tutaj, słuchajcie, na wierzchu. Jeszcze wczoraj wieczorem piekłam ciasto, ale tym razem przełożyłam to ciasto rabarbarem i na górę dałam truskawki. Już Wam pokażę. U góry są truskawki, kruszonka. Tutaj na dole jest część kakaowego ciasta i rabarbar, który podsmażałam na patelni. A tutaj Marta mi przyniosła kawałek przekładanych wafli. Robiła takie domowe. Bardzo lubię te andruty. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Ja już tego vloga będę kończyć, bo chyba dzisiaj już nie będę miała czasu nagrywać. I widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki, pa!